TFL 31, którego stawką będzie pas kategorii koguciej, a więc 61 kg na zielono, Korzeniowski na czarno Giez.
Runda pierwsza.
Korzeniowski, który nie wygrywał nigdy przez knockout, natomiast parę razy skończył swoją...
Jest gameplan Kamila Korzeniowskiego. I próbował obalić, skontrolować, jednak tutaj bardzo dobra próba ze strony Kamila odwrócenia tego i skontrowania tego obalenia, jednak ręka pod pachą, tak zwany underhook, przeszkodził mu w tym.
Dla niego to też jest całkiem niezła pozycja i tak. No i robi sobie już miejsce na łokieć Korzeniowski. To się też dzieje. Teraz wciągnięty do gardy Korzeniowski. No gdy Korzeniowski
Próbuje podnosić pozycję Kamil Giez i wstawać z tej niekorzystnej dla siebie pozycji. W tej chwili próba zapięcia trójkąta ramieniem przez Kamila Korzeniowskiego. Sprawdźmy, czy coś z tego wyniknie. W tej chwili będzie próbował uwolnić swoją prawą nogę. Być może zaatakować plecy Kamila Gieza. Ale Kamil Giez póki co podnosi się, odwraca się plecami w stronę klatki i być może za chwilę będzie próbował samemu przejść do kontry w postaci właśnie takiego obalenia, jakim jest teraz. Jednak wciąż jest odwrócony.
taką pozycję.
No i teraz pytanie właśnie, jeżeli by tutaj uwolnił Kamil Giez lewą rękę, wyciągnął, a ona jest z przodu Kamila Korzeniowskiego, gdyby ją wyciągnął, to Muców jednak w tej chwili ma tą możliwość zablokowaną.
No a teraz uruchomił znowu lewą rękę. Oj, spadają jeszcze mocne te łokcie Kamila Korzeniowskiego. Zablokowany zupełnie Kamil Giez. Nie może rolować się. Przytrzymywany prawą ręką przez przeciwnika.
Tak jest, na pewno powinien zostawić moim zdaniem tę nogę i bronić tych uderzeń w tej chwili, próbować wstawać. Natomiast tutaj w tej chwili Kamil Korzeniowski próbował włożyć rękę. Tutaj lewa ręka Kamila powinna się znaleźć na prawej nodze Kamila Korzeniowskiego, ale tutaj jest, nie wiem, czy tam nie ma, przez chwilę było zagrożenie próbą uduszenia, jednak mamy wpięcie prawą nogą pod pachę Kamila, co bardzo mu uniemożliwia, ale jest ucieczka. Jest ucieczka.
No zawodnik z Krosna to niebieski pas brazylijskiego jiu-jitsu.
Bardziej utatuowanych grapplerów na polskiej scenie, który najprawdopodobniej jest tą trenerem odpowiadającym za przygotowanie parterowe właśnie Kamila Korzeniowskiego, także ten niebieski pas w dzisiejszych czasach naprawdę dużo znaczy. To na pewno mogłoby się różnić, gdyby od początku wiedział, że będzie bił się z Kamilem Korzeniowskim właśnie.
Runda druga.
Runda druga pojedynku o pas kategorii Koguci TFL. No i
W klinczu i generalnie w parterze właśnie Kamil Korzeniowski. Dlatego Kamil Giez no, nie powinien tutaj akurat skracać tego dystansu, lecz szukać swojej szansy w stójce, ponieważ bardzo dobrą ma tą stójkę Kamil, naprawdę ją wypracował.
dokładnie, ale oglądałem poprzednie walki zawodnika z Krosna, no i tego się absolutnie należało spodziewać po Korzeniowskim. Ale teraz mamy sweepa.
Mamy przetoczenie ze strony Kamila Gieza. Czy to będzie punkt zwrotny tej walki, tej rundy? Pozycję przodem i lądujemy w motylej gardzie Kamila Korzeniowskiego. Jest, już jest próba sweepa, już jest próba sweepa, tak zwane.
Ale już widzimy, że próbuje wynieść.
I ten sweep się udaje.
No naprawdę jestem pod dużym wrażeniem Kamila Korzeniowskiego. Druga na razie też na taką wygląda. Jest pozycja półgardy. Wydaje mi się, że tam szukał gdzieś ręki przez dosłownie moment. Ale też lewa ręka pracuje.
Tak.
Nie ma sensu się specjalnie śpieszyć.
Zgadza się, Kamil Giez przed chwilą szukał przez moment takiego duszenia trójkątnego ramieniem z dołu, jednak no, nie udało się to duszenie w żaden sposób. Natomiast co chciałem powiedzieć, że Kamil Giez jest takim tytanem pracy i nieraz już pokazywał charakter podczas swoich walk i wychodził naprawdę z ogromnych opresji.
No jest wpięty teraz Korzeniowski. Szuka ręki do dźwigni na łokieć. Troszkę za nisko jest, żeby szukać duszenia. No i to się właśnie dzieje.
W tej chwili bardzo ciężko już będzie Kamilowi uciec z tej pozycji.
40 kilka sekund do końca rundy drugiej.
Jest klepanie, jest klepanie, jest duszenie.
I kończy! Kamil Korzeniowski
Mamy nowego mistrza kategorii koguciej Thunder Strike Fight League.
sprawia ogromną niespodziankę. Strażak z Krosna.
Walka mistrzowska TFL w kategorii koguciej w formule MMA. Walka została przerwana w czwartej minucie i 31 sekundzie rundy drugiej. Pojedynek o tytuł mistrza w kategorii koguciej przez poddanie zwycięża i tym samym zostaje nowym mistrzem Kamil Korzeniowski.
Kamil Korzeniowski nowym mistrzem organizacji Thunder Strike Fight League w kategorii.
Nowy mistrz TFL w kategorii koguciej.